Felietōn pod tytułym Na prociw gimpla. Furt jakosi na dobre ni mogymy sie z tego koronawirusa ôtrzepać, bo dziynnie telewizornia głosi, że eszcze furt je kierysi nimocny, a niykierzi aji uż musieli zustać pochowani. Tak czy inakszyj, dycki cosi nowego idzie spozdrzić w naszym Cieszynie. Dejmy na to, isto uż wszedcy, kierzi plyntōm sie po mieście, uwidzieli, że kierysi stawio nowōm chałupe na prociw gimpla, kiery wszedcy Osuchym mianujōm. Co w nim tam bydzie, to widać na tym wielkim chwolidle, kiere przirażōne je do tego drōcianego płota, i nie wiym, czy sōm uż tacy, co przedrobiajōm szłapami, coby se w ni kupić kwartyr. Cały dōł, jak widać na tych plakatach, czako uż na jakigosi kszefciorza, coby to najył i zacznył czymsi wartko kszefcić. Teraz isto taki kszeft sie przido, bo jak w sobotem ruknōm zaś do nas bracia Czesi, to bydzie moc ôstudy, coby sie ôd nich łognać. Tak to bydzie isto eszcze trwało jakisi czas, aż Czesi z Polokami jakosi do kupy sie dorzōndzōm i cyny w sklepach wyglajchujōm. Tustelocy, kierzi se jednakowōż taki kwartyry tam u nich kupiōm, to bydōm se mōgli aji w laciach po schōdkach do nich slyź z taszkōm i nakupić, co im bydzie trzeja. Drugōm takōm chałupe, kiero je dzisio stawiano, idzie uwidzieć na prociw Biedrōnki przi ulicy Katowicki. Czym tam bydōm kszefcić, tego nie wiym, ale isto tak to wyszpekulyrowali, coby ci, kierym eszcze kapke grosza w kapsie po wyleziyniu z Biedrōnki zostało, do nich wleźli i wyprōżnili se do czysta kapsy z piniyndzy. I zaś mi prziszło dzisio do czepani takie rozmyślani, jako my to hańdowni przeżyli, jak nas było prawie 40 tysiyncy, a kszeftōw było 10 razy miyni. Tōż miyjcie sie wszedcy dobrze i wiesiołego popiōntku.